A teraz ciąg dalszy.
Robimy imprezkę!
O Jezus, mama!
No mówiłam, że cię znowu kawa.
Mama nie...
Ale się osram.
Aj, aj, aj.
Tylko jedna lampka wina i do domu. <laughs> O, Ola, mam prawdziwy prezent dla ciebie. Wiesz, że masa to jest luksus, okradną nas.
Robię właśnie salto w mojej głowie.
Kontynuujemy naszą opowieść.
Ola i jej zo. Będziemy zaraz odpierdzielać niezłą manianę. Tutaj już przyniosłam ten mój klasyczny stoliczek, z którego będziemy robić mini barek, także tutaj Bibi się pożegna <laughs> ze swoim jedzeniem, więc posłusznie już je. Wymieniłam kocyki. Od razu lepiej, jeszcze w ogóle to trzeba dać wszystko do prania, całe szczęście to się ściąga i można to wszystko wyprać, więc tak będzie to trzeba dać, ale o wiele lepiej jest, jak są kocyki ściągnięte. Zaraz ułożymy poduchy, no i zmieniamy tę przestrzeń na super walentynkową, także zacznijmy od tej części, od tej ściany w ogóle. Także let's go!
Julia.
<laughs> No nawet jeszcze nie było duże, no! Dobra widzowie, tyle udało się napompować balonów, jak widać czerwone najgorzej, ale znalazłam taśmę dwustronną, także naklejam. No i chcę te balony po prostu nakleić tutaj na ścianę. Miało być ogólnie tak w rzędach, kolorystycznie, no ale w sumie no nie da rady, bo mamy za mało czerwonych, także będzie freestyle.
What
No, robi się to całkiem.
happened? Nie!
Walentynko!
Nie, mój koszmar!
Ogólnie wiecie, teraz jest ogólnie jeszcze światło ten.
Uuu, patrzcie na mojego case'a.
No dobra, tu nadal nie jest tak ładnie, ale będzie ładnie, jak dodamy wszystkie nasze kolorowe światełka. No widzę twojego case'a, no pasuje do tych serduszek. No pokaż jeszcze raz. Olcia, bo ci stópki widać.
I only drink fizzy fizz. Oh, oh, throw me a kiss.
Na tę ścianę dajemy również te serducha. Zostały mi jakieś takie wrzosowe, no ale to idealnie. <laughs> Ale tu jest przeuroczo. Trochę kiczowato. Sztachanowsko. Nawet nie wiem, co to znaczy sztachanowsko. Czemu się mówi sztachanowsko? Ktoś to mówi jeszcze?
In the dark, oh, Belle Epoque.
La, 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 la. Dobra, lecimy z wielką butlą Prosecco i właściwie tutaj jeszcze można coś nawet napisać, więc tu by można było napisać Valentine's Day i będzie G, bo to będzie sobie stało tutaj. Fajnie. O kurde, przecież ja to będę dmuchać i dmuchać.
Jezus. Dobra, mamy to. A już troszkę w główce zakręciło. Szampan wylewa się, to aż mogę znieść. Po latach wylanych łez, dzisiaj szampan lej na łeb. I lecimy ze stanowiskiem tutaj do drinów, do napojów i tak dalej. Także wjeżdża nasz stoliczek, chociaż tutaj by mogło być cheers bitches. I teraz tak, w ogóle kupiłam jeszcze tulipany, więc może je wsadzę do wazonu, bo ostatnio o nich zapomniałam. Posegregowałam na razie zakupy. Mamy tutaj rzeczy do babeczek, tutaj do dubajskiej czekolady, tam są słodycze, tutaj rzeczy na deseczkę, którą będziemy robić. Te słodycze też będziemy wykładać jutro. Truskawki trzeba dać do lodówki i maliny. I tutaj są rzeczy na barek, różne napoje i tutaj mam jeszcze owoce i warzywa. No i tak, teraz wiecie, to wszystko będę jeszcze chować do lodówy, ale tutaj na razie mamy miętę, słomki, kubeczki, shaker, kieliszki. Tutaj będą różne rzeczy, które jeszcze muszę w sumie dokupić, jakieś soki i owocki pokrojone, truskawki. Tutaj na razie są jeszcze waty cukrowe, o, jeszcze brokaty tutaj dodam. A to w sumie postawię, żeby nie zapomnieć. Tu też są jeszcze jakieś kieliszki. Dobra, stan, na którym kończymy na dzisiaj, wygląda tak. Serca, jeszcze więcej różu, jeszcze więcej barek. Rzeczy, które czekają na jutro na ogarnięcie. Neon, więcej serc, Ola w spodenkach i w szaliku. Zaraz wam powiem dlaczego. Rzeczy jeszcze do części artystycznej. Tu są serca, tu są jeszcze rzeczy na stół, które będziemy dawać, kwiatuszki. No, także naprawdę jest godzina 1:30. Ja jutro mam spotkanie rano i ogólnie powinnam myć włosy i tak dalej, ale jedziemy teraz do Maka, ponieważ jesteśmy głodne, dlatego właśnie Ola wygląda tak. Bibi wygląda tak, czeka. Ja wyglądam tak, biorę bluzę i lecimy, ale no mam taką ochotę też sobie zjeść, także let's go!
Ciuchy od designerów. Lodówka służy tylko do napoi i deserów. Deser to dla tej niuni na jedną imprezę.
Nam naklepali biedę, dlatego robię smak z drużyną.
Romantyczny obiad, kolacja, śniadanie, nie, kolacja, tak, z Bibusią? No i slay, także jemy i widzimy się jutro. Dzień dobry, witam kolejnego dnia. Wstałam i to udało mi się wstać na budzik, także jestem w szoku. Na razie wszystko idzie zgodnie z planem. No właśnie nie wszystko. Stan balonów, wszystkie żyją, jestem w szoku. Tutaj wszystko sobie wisi ładnie, elegancko. No ale tutaj wszystko nam spadło. Także właśnie wszystko poodklejałam, bo się do tej taśmy poprzyklejały, a to jest naprawdę bardzo delikatne. Także tak jak obstawiałam, ale naklejam taśmę dwustronną, szybko to przyklejamy i voilà, bo muszę puścić Mariana, czy jak mu tam, odkurzacz, więc musimy to zawiesić. Tak? A z tobą się trzeba pobawić, no ja wiem, no ja wiem. Widzowie, <laughs> Widzimy się drugiego dnia i ten dzień jest dramatyczny, naprawdę dramatyczny. Jest okropny, ale co mi pozostało? Pozostało mi tylko się śmiać. Zapisałam listę chujowych <laughs> rzeczy dzisiejszego dnia. Ta lista jest naprawdę długa i przysięgam, że ona z minuty na minutę muszę dopisywać kolejne rzeczy, które niepowodzeń moich życiowych. Jest naprawdę ta lista długa, ale uwaga, pojechałam sobie na paznokcie teraz, które bardzo mi kolidowały, ponieważ zmarnowałam 4 godziny. Jeszcze stałam teraz w największych korkach.
Ostatni raz.
Pojechałam na długie, piękne, czerwone <laughs> paznokcie. Okazało się, że nie mogę mieć po jednym paznokciu na każdej dłoni. 4 godziny.
Nie no, mega walentynki, bo...
Nawet Ola, one są tak krótkie, że nawet ich nie czuję. Kolejna sprawa?
Nie no, ale nie są złe.
Idźmy dalej. W sensie nie mogę wam o wielu rzeczach powiedzieć, ale przysięgam, mój telefon, <laughs> naprawdę, Ola, to co się dzieje, zaraz ci opowiem. Ale uwaga, jeszcze z rzeczy po prostu niesamowitych. Niesamowitych.
Nie no, chyba sobie żartujesz. Jeszcze w butach.
Nie, po pierwsze niesamowite jest to naprawdę, ja jestem mega wdzięczna, Ola to naprawdę bardzo ogarnęła, ja jestem w szoku, nie, naprawdę dziękuję ci. I Olcia nawet babeczki zrobiła, nie, naprawdę jest rewelacyjnie, tylko wiecie co wam powiem? Paulina Kobus napisała, że ona nie przyjeżdża. Ja po prostu...
Ej, może powiedzmy, że odwołane.
Ej, naprawdę! Dzisiejszy dzień jest tak żałosny, ale to przysięgam, dawno nie miałam tak żałosnego dnia w moim życiu.
A czemu nie przyjedzie? Czemu nie przyjedzie?
Bo się nie wyrobię. Czuję się teraz jak największe frajerstwo, nie? Nie, ja jestem zszokowana i ogólnie naprawdę ja nie mogłam się doczekać, aż już przyjadę do domu.
Ej, Julia, może polecimy do Hiszpanii <laughs> na 2 dni.
Ja jestem gotowa to teraz zrobić. W sensie po prostu powiem wam tak, na myśl ile tutaj trzeba jeszcze zrobić tak dalej, w sensie mi się naprawdę już nie chce, ja mam teraz mood. Dzisiaj od rana miałam spotkanie i tak dalej i po prostu przysięgam wam, że od kiedy wstałam, mam same niepowodzenia życiowe, same niepowodzenia i po prostu dzieją się tak abstrakcyjne rzeczy, że mi się nie chce w ogóle ludzi, <laughs> ja mam dość, a ja mam teraz w ogóle maraton ludzi, który dzisiaj miał to rozpocząć.
A po prostu nie chcesz przełożyć zamiast jutro wychodzić z nimi, po prostu zaprosić ich tutaj?
Właśnie zastanawiałam się, jakby to przełożyć na jutro. Nie, no ja nie, i po prostu w tej chwili nie wiem, co mam zrobić, nie? <laughs> Czuję się tak żałośnie.
Julia, pierwsza zasada. Pierwsza zasada.
Nie być gospodarzem. Spoko, można to zrobić, ale mi się po prostu już nie chce, mi się po prostu odechciewa wszystkiego w dniu dzisiejszym. Tak żałosny dzień, że ja ogólnie miałam ochotę się popłakać, nie?
O, pogorszyć ci?
Jedna reklamówka jest tak zalana, że żeby wrzucić do śmieci, to naprawdę uj, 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 uj.
Nie, powiem wam, że miałam ochotę mega się popłakać już milion razy w ciągu dnia, ale później jakby dobiły mnie tak kolejne rzeczy inne, że mnie to po prostu tak bardzo bawi, że ja nie mogę się przestać śmiać. Po prostu <laughs> niesamowity dzień, niesamowity.
Julia, bo muszę coś zjeść, bo ja tej kamery po prostu już nie mogę utrzymać i muszę coś zjeść.
Miałam teraz zapierdzielać tak dalej, jakby ja jestem w szoku, że Ola wszystko ogarnia. Jezu, nawet mi walizkę zamknęłaś, nie, naprawdę, Olcia, dziękuję bardzo, ale teraz to ja się zastanawiam, po prostu mi się nie chce. Nie chce mi się nic. Ja nawet nie mogę pogadać, bo nie mam akurat na środkowe.
I co? Ja też nie mam.
Tak stwierdziłyśmy z Olą. Co gdyby teraz wszystko odwołać i po prostu życie gdyby nigdy nic, bo...
Nie, bo ludzie nie wiedzą, że przed chwilą się śmiałaś i wyglądasz jakbyś...
A ja się popłakałam ze śmiechu ogólnie. Naprawdę po prostu niesamowite, niesamowite to z nami jest, że wiecie, <laughs> ogarniamy taką imprezę i nagle siedzimy z Olą i mamy ochotę po prostu siedzieć same bez ludzi, jeść pierogi i wszystkie słodycze samemu. I nie robić żadnej imprezy. Nie, serio, nie wiem teraz, co mam zrobić. Nie chce mi się tego ogarniać dzisiaj, ale tak, jutro nie możemy i możemy jeszcze w sobotę. Więc przekładamy to na sobotę, tylko wtedy nie będzie jednej osoby.
O.
Ale będzie druga jedna osoba.
Nadal 5. No, można, jak już kupiłaś, nie?
Jest czwartek. Czwartek. Ani nie możemy być tak głośno i tak dalej. To nie będzie taki melanż. Jakby dzisiaj będzie taki vibe spokój. Znaczy ogólnie można zrobić w sumie i... Chociaż nie, bez sensu. Nie, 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 co ja właśnie powiedziałam. Nie robimy dwóch imprez. Nie, nie, nie.
Nie, my nawet jednej nie potrafimy.
<laughs> Dlatego o to chodzi. Ale możemy to zrobić w sobotę.
Zróbmy to w sobotę.
I wtedy będzie melanż.
Czuję.
Tylko wtedy owalę Paulinę, ponieważ w sobotę miałam być u Pauliny, ale skoro ona dzisiaj owaliła mnie, to ja mogę owalić ją w sobotę.
Tak. Walić Paulinę, nie lubimy cię już, Paulina.
<laughs> Ogólnie zostały 2 godziny, nie? Teraz będę najgorszym gospodarzem. Ja po prostu, ja jak gdyby nigdy nic, usunę się po prostu z tej grupy.
Zasada numer 1. O, <laughs> zrób tak, zrób tak.
Oh my god.
Julia, zasada numer 1.
Nie będzie gospodarzem. No i teraz tak, sytuacja <laughs> jest taka, że właśnie na grupie zaproponowałam 2 terminy, 2 melanże. Znaczy dzisiaj kameralna posiadówka, w sobotę imprezka.
Aha, tak, ale dzisiaj też?
Ja bym zrobiła dzisiaj pas i my sobie robimy własną imprezkę, a robimy w sobotę melanż.
Tak. Tak. Robimy tak. Jestem za.
Dobra. Decyzja. Piszę z dużych liter.
Tak.
Impreza przeniesiona na sobotę. Dobra. Oficjalnie. Fire! Tak zwany. Tak się właśnie <laughs> robi. Tytuł tego vloga to będzie: przygotowałam imprezę, ale ją odwołałam. <laughs> Przygotowywałam imprezę cały dzień, aby ją odwołać. To właśnie ja. Szkoda, tylko... O, Kasia dzwoni.
Halo?
Chciałam powiedzieć, że dobra decyzja, gratuluję, że ją podjęłaś.
Dzięki. O Jezus, nawet nie wiesz, jak potrzebowałam to usłyszeć. Dziękuję.
Aha!
To dobrze. Ale dzisiaj się mamy czy nie?
Nie! Ja nie napisałaś tego!
O, to dobrze. Ale to dobrze, ja nie chcę.
Ale no widzisz?
Ale Ola, bo Kasia chciała przyjechać po prostu do nas posiedzieć sama, a ty od razu mówisz, że nie.
A. No i Kasia nie chce.
No dobra, no to ja zobaczę, czy do was przyjadę, ale wydaje mi się, że możliwe, że nie.
No i super. Ja ogólnie... Cześć, nazywam się Julia Machunik, jestem organizatorką imprezy walentynkowej, którą odwołałam w dniu imprezy.
2 godziny przed.
2 godziny przed. Do ostatniej godziny nic nie jest pewne. Nie no, przełożyliśmy to na sobotę i jest fajnie i się bardzo <laughs> cieszę, naprawdę ogromnie się cieszę. No i...
Jemy pierogi i robimy dubajską czekoladę.
Tak, i zjemy babeczki. Dobrze, że mamy wszystkie takie rzeczy, że ten...
Tak.
Tak, bo dzisiaj i tak w ogóle ten alkohol by został.
Nie wiem, czy truskawki przeżyją do soboty.
Tak, właśnie też, ale do dubajskiej czekolady jakiś deserek, coś się zrobi. No właśnie też myślę, że truskawki mogą najbardziej nie przetrwać, ale reszta przetrwa.
Wszystko przetworzone, więc jest super.
Szkoda, że tak nie zrobiłam <laughs> Sylwestra.
Co nie?
Oficjalnie przygotowałam Sylwestra 2 dni później. Ej, byłabym zdolna coś takiego zrobić.
Julia!
Ej, ale naprawdę dzisiaj jest tak beznadziejny dzień, ale tak fajnie beznadziejny, że jakby naprawdę się dzieją niefajne rzeczy, ale one są mega śmieszne.
No.
Naprawdę bawię się dzisiaj tak wyśmienicie, jest po prostu tak fajnie.
Szczerze, szczerze żartowaliśmy. Po prostu chyba bym musiała umyć włosy, więc przykładamy imprezę.
To prawda.
Ma wytwarzam te włosy.
Ej, ja dzisiaj umyłam włosy, ale to było złe umycie włosów, także kolejna po prostu cierpię katusze tutaj. Nie, naprawdę jestem tak ucieszona, ponieważ też Madi będzie w sobotę, także bardzo się cieszę i sobota to będzie, wiecie, taki vibe właśnie. Ja czuję, że naprawdę sobota to jest ten dzień, ten dzień imprezy. Także troszkę tutaj było zawirowań, ale kochani, oficjalnie przekładamy imprezę na za 2 dni, także...
Julia, jeśli nie zdążymy w sobotę się wyrobić, ogarnąć, przysięgam, wychodzę i nie wracam.
O kur... Racja.
Pomijając, że wyglądam jak kondom, miałam przed chwilą się odjebywać, tak, ale nie wyszło. W każdym razie stwierdziłam, że jak Friz wypuścił poradnik, <laughs> jak być influencerem, Julia powinna wypuścić poradnik, jak nie być gospodarzem i stracić wszystkich znajomych. Szczególnie stracić wszystkich znajomych.
Ale mamy tyle jedzenia teraz, że naprawdę to będzie piękny wieczór.
Prawda.
Bez ludzi. Kocham was, kochani, naprawdę. Kocham was. Nie będę pisała poradnika, jak stracić znajomych. Lubię was bardzo. No co mam powiedzieć, kochani? Robimy dubajską <laughs> czekoladę. Tylko mam tylko taką foremkę. Znaczy ogólnie jest bardzo ładna, tylko że jest płytka, więc ta czekolada nie będzie niestety gruba. Ale to jeszcze wykombinujemy, bo może na stricte naszą imprezkę.
Zrobimy, to może uda mi się kupić większą, a teraz po prostu zrobimy taką mniejszą, także zrobiłam to ciasto, które kupiliśmy, to filo, w Auchan kupowaliśmy, pokroiłam takie małe kawałeczki, przesmażyłam na maśle, jest takie chrupiące, mega tłuste. A tutaj w kąpieli wodnej rozpuszczam czekoladę mleczną, właściwie to już się ładnie rozpuściła, także... A, Jezu, jestem głupia. Ja naprawdę ci wyłączyłam myślenie. <laughs> Ja wiem. Ale to już wystarczy. I tutaj posypię jeszcze troszkę brokat, który kupiłam, żeby ładnie to udekorować. Tu jeszcze musimy dodać masę pistacjową, wymieszać to, także let's go. Wygląda jak gówno, ale smakuje lepiej, bo dodałam krem pistacjowy i to zmieszałam. I patrzcie, znaczy patrzcie, no patrzcie i słuchajcie. Jest takie chrupiące. I tutaj nałożyłam czekoladę. Przez ten czas, kiedy w ogóle to mieszałam, dałam do zamrażarki. No wiadomo, nie, te paznokcie, po prostu dramat. Jezus. Dałam na chwilkę do zamrażarki. No i co? No i nakładam nasz krem na tę czekoladę. Całkiem równomiernie się postaramy. Dobra, uwaga, proszę Państwa, dubajska czekolada, oto i ona. Ej, to naprawdę <laughs> może nie być. Wyszło całkiem, jak na to, że robiłam całkiem tak intuicyjnie. No ten brokat wygląda trochę jak jakaś taka ten, ale no. Dobra widzowie, muszę nagrać telefonem, ale już mamy pierwszego <laughs> gościa, także zobaczymy jej reakcję. Będzie to Madi. I aktualnie to wygląda tak, proszę Państwa, ty. Tutaj jeszcze jedzonko będziemy robić, bo jest dopiero 15, ale tutaj już mniej więcej rozstawiłam stół. Dobry, zapraszam. Różowo. Witam! Galentine's!
La belle époque, oh oh. La belle époque, oh oh. La belle époque. La belle époque.
Dzień dobry widzowie, oficjalnie po 2 dniach impreza jednak się <laughs> udała. Mega impreza. Zaczynamy z częścią, kochani, jest to event Galentine's Day u Machunik. Zanim przejdziemy do sekcji malowania obrazów, przechodzimy do sekcji nasze żałosne życie miłosne.
Naprawdę żałosne.
Zaczyna Ola, oddaję mikrofon.
Nie widać. Lecimy z jakże szybką prezentacją. Dziękuję. Dziękuję.
Była to naprawdę niesamowita prezentacja. Dziękujemy, Olcia.
Dobra, nie no, coś tam było. Małego, ale coś tam było.
Sex Life to mój ulubiony serial, stąd też taka nazwa, to tylko dlatego. Okej, so, dawno, dawno temu gimnazjum.